Witam, witam w tę piękną niedzielę, ostatni niestety dzień weekendu. Po krótkiej przerwie i problemy z realizatorem, ponieważ odcinek piątkowy był wrzucony za późno. Zapraszam Was na kolejne spotkanie z Vueltą Catalunya, wyścigiem dookoła Katalonii oraz wiadomościami ze świata kolarskiego. A będzie ich trochę, ponieważ skończył się wyścig dookoła Burgos. Mieliśmy wczoraj wyścig Classic San Sebastian. Tegoroczna trasa była zmieniona, ale jakaż to nowa góra pojawiła się na trasie Klasyki San Sebastian. Lecz o tym wszystkim za chwilę. Jedziemy trzeci etap wyścigu dookoła Kat- Katalonii. Jak widzicie, czekają trzy strome podjazdy z ostatnim na, żeby was nie skłamać, Port Aine przez Port de Canto i Port de Toses. No będzie, będzie walka i na pewno będę chciał go rozegrać ostatni podjazd zupełnie inaczej, dlatego odpuszczam walkę Almeidą o koszulkę dla najlepszego górala. Nie gonię ucieczki, która jak widzicie licznie już jest siedemnastoosobowa z przodu. Skoro Remco Evenepoel zdobył koszulkę lidera, to niech teraz jego drużyna martwi się o gonienie tutaj tej ucieczki, gdzie najlepszy kolarz, z tego co widzę, ma osiem minut straty do lidera. A więc niech tak jest, niech ta ucieczka jedzie. A tymczasem kto w rzeczywistości wygrał trzeci etap wyścigu dookoła Katalonii? A mianowicie też Tadej Pogačar, podobnie jak etap drugi. Dzięki temu na mecie całego wyścigu miał ogromną przewagę nad Mikelem Landą. Na trzecim miejscu zameldował się Antonio Tiberi, a czwarty był Wout Poels jeszcze przed Seppem Kussem. Także tak wyglądała, tak wyglądała klasyfikacja etapu trzeciego, sto trzeciej edycji tego wyścigu. I jak wiecie, Pogačar, który wygrał cały wyścig, już po trzecim etapie miał ogromną przewagę nad drugim Mikelem Landą. A teraz przejdźmy do klasyki San Sebastian. Tak jak Wam mówiłem, tegoroczna trasa została zmieniona. Liczyła dwieście trzydzieści siedem kilometrów.
Natomiast ostatni podjazd pod Pilotegi, mimo iż miał tylko dwa przecinek jeden kilometra, to miejscami jego nachylenie wynosiło dwadzieścia siedem procent. Z tego, co, co się nie mylę, tyle samo ma podjazd najtrudniejszy kilometrowy w Polsce pod Leśną. Na, także tak to wygląda. I wszystko w sumie rozegrało się na tym ostatnim podjeździe. Na początku uciekła dość spora grupa, natomiast pięćdziesiąt kilometrów przed metą została dogoniona. Potem wyrwał się z niej Paweł Siwakow, ale to właśnie, to właśnie na ostatniej górze, jak został dogoniony przez Brandona McNulty'ego. Tuż przed szczytem zaatakował Alaphilippe, ale pognał za nim Mark Hirschi. Na zjeździe natomiast doszło do pewnych niesnasek między tymi kolarzami. Na szczęście skończyło się bez upadków. I ta dwójka rozegrała między sobą finish. Niestety, albo istety, zresztą utytułowany bardzo Alaphilippe przegrał z Markiem Hirschi, właśnie z zespołu U A E, a trzeci do mety dojechał Lennert Van Eetvelt. Ten młody kolarz, o którym już Wam wspominałem wcześniej, który odniósł już w tym roku inne sukcesy. Także dwudziestotrzylatek na takiej trasie jak wczorajsza Klasika San Sebastian tak szalał. No, przyznam szczerze, wielkie brawa dla niego. Też to jest jeden z kolarzy koło Del Toro chociażby, na których na pewno trzeba będzie w przyszłości spoglądać i na pewno zobaczymy ich jeszcze w niejednej ucieczce, w niejednym, niejednej walce o zwycięstwo w klasykach i wyścigach wieloetapowych. Natomiast zakończyła się Vuelta a Burgos, czterdziesta szósta edycja. Piąty etap był również pagórkowaty z podjazdami, ale tylko po trzy, cztery, pięć, sześć kilometrów. Dlatego w sumie na ostatnim etapie doszło do sprintu, powiedzmy, że z kolarzy szybkich, kolarzy, którzy nie boją się walki na sprintach, i wygrał ponownie na tym wyścigu etap Paweł Bittner przed Nicolo Parsinim i Iwanem Garcią Cortiną.
Większość peletonu miała ten sam czas. osiemdziesięciu trzech kolarzy dojechało z tym samym czasem. Kamil Gradek znowu przyjechał w gruppetto z dwoma minutami straty. <laughs> Także no nie można powiedzieć, że był to udany etap dla Kamila i udany wyścig w sumie cały. Natomiast klasyfikacja generalna, klasyfikacja generalna utrzymała się taka sama, jaka była po jeździe indywidualnej na czas na etapie czwartym. A więc cały wyścig wygrał Sepp Kuss z teamu Visma pięć sekund przed Maxem Poolem z teamu D S M i trzydzieści cztery sekundy miał nad trzecim Finnem Fischerem Blackiem z teamu U A E. A więc tak zakończyła się Vuelta a Burgos. Tutaj wspomnę, iż Rafał Majka zakończył wyścig na dwudziestym pierwszym miejscu, mając minutę i trzydzieści dwie sekundy straty do lidera. Zobaczymy, jak ten wyścig na tydzień przed Vueltą Espanią wpłynie na kolejne etapy już podczas hiszpańskiego wyścigu. Czy przygotowanie i udział w Vuelcie a Burgos będzie miało odwzorowanie podczas trzeciego wielkiego tegorocznego turu. Także jeśli chodzi o obecnie o dawkę informacji, tak to wygląda. Jak widzicie, jeśli chodzi o etap wirtualny, zjeżdżamy z całym peletonem nad ucieczką, która ma sześć i pół minuty przewagi nad peletonem, a więc słyszymy się prawdopodobnie na piętnaście dwadzieścia kilometrów przed metą, przed podjazdem pod Port Aine. A więc zapraszam Was na ostatnie dwadzieścia kilometrów wspinaczki pod Port Aine. Ucieczka została częściowo dogoniona, zmniejszyła się troszkę przewaga. Natomiast próbując cokolwiek ugrać na Port di Canto, jak widzicie, staram się pomalutku przeprowadzić do góry kolarzy, natomiast nie dają jakiegoś supermocnego tempa, ponieważ biorąc pod uwagę ilość minut, która dzieli mnie od ucieczki, jest to przynajmniej jeszcze z piętnaście kilometrów pod górę, gdzie nachylenie już w tej chwili waha się między pięć a dziewięć procent. Także na spokojnie, niech tutaj wirtualni pomocnicy Remco Evenepoela Także jednocześnie nie wyrywając. O, być może uda się wyjść na czele peletonu i zobaczymy, jak losy jazdy drużynowej na czas, tak to trochę wygląda, ułożą się na koniec etapu. Czy dojdzie do sukcesu jak podczas wyścigu dookoła Omanu? Czy znowu Pogačar przyjedzie nie na pierwszym miejscu, ale w pierwszej trójce? Dodajmy trochę żelu energetycznego. I tak to już niewiele zmienia. Niech Vine jeszcze trochę podgoni. Zostaje coraz mniej kilometrów. A muszę przyznać, że i tak spisał się świetnie. Jak na kolarza, który dopiero też zanosi się na to, iż będzie odnosił coraz więcej sukcesów w sporcie zawodowym. W międzyczasie jak Nowak podjeżdża, zbliżamy się coraz bardziej, jak się okazuje, do ucieczki. Myślałem, że będą mieli większą przewagę, a wygląda na to, że zmęczenie daje o sobie znać. Jest coraz większa szansa, aby tą ucieczkę doścignąć. Mhm. Dobra, trochę za szybko. To jednak za Solerem ma Grosschartner pojechać. Czyli pomału dościgamy. Zostało pięć kilometrów. Może troszkę wolniej. Żeby jeszcze zostało przynajmniej trzech kolarzy na ostatnie półtora, dwa kilometry. Wtedy z dużo lepszej pozycji będzie mógł Pogačar zaatakować. Dobrze, w ten sposób. Dziękujemy już Jayowi za jazdę na rzecz lidera. Dziękujemy również Dominikowi. Zobaczymy, ile wyciśniemy z Marka Solera. Bo tutaj patrząc na to, co się dzieje, zaraz tutaj Grosschartner również pozostanie bez sił. Spróbujmy chwilę takiej jazdy. Czyżby tutaj Roglič chciał przeatakować i mocniejsze tempo podyktować. Zaraz zobaczmy. Tutaj Mark trochę poprzeszkadza. Podobnie spróbujemy w ten sposób zagrać.
I zobaczymy, jak na taką jazdę, jak długo będzie mógł takim tempem pojechać Siwakow. Jak widzę tutaj Evenepoel, Landa nie dają rady. Vingegaard próbuje dojść. Również kończą mu się siły i, siły i kto? Egan Bernal. Tylko Egan Bernal wytrzymuje tempo podyktowane przez Pawła Siwakowa. No, no, no. Robi się coraz ciekawiej. A więc popatrzmy, jak Almeida na to. Więc Grosschartner, czy on może pojechać na kole? Spróbujmy w ten sposób. Spróbujmy, niech Soler spróbuje pojechać jeszcze na kole Grosschartnera. Dominik sobie tutaj spokojnie dojedzie do mety. Czy Pogaczarowi dawać już w tej chwili żel energetyczny? Myślę, że nie. Paweł Siwakow też już jednak nie da rady. Więc na spokojnie, pomalutku, swoim tempem niech jedzie. Almeida tutaj widzę też już na maksa siły wykorzystane. A więc pojedynek, pojedynek Pogačara tym razem z Eganem Bernalem. Mamy jeszcze półtora kilometra do mety. Co z tego wyjdzie? Egan Bernal ugotowany. Egan Bernal nie ma sił. A więc odjeżdżamy, odjeżdżamy od czołówki Pogačarem. Egan Bernal nie ma sił jechać. No coś wspaniałego. A więc Pogačar zanosi się na to, nawet jeżeli nie wygra tego etapu, to Pogačar będzie liderem, będzie liderem po tym etapie. Wspaniała jazda, wspaniała postawa Pogačara. Etap wygra kto inny. Etap wygra Pedrero z zespołu Movistara. Ale, ale teraz ile kolarze z ucieczki odrabią do Pogačara? Tutaj jak widzicie dopiero teraz Tiberi, dopiero teraz Remco Evenepoel, dopiero gdzieś tam Bernal. A Pogačar dojeżdża do mety i dopiero teraz, a patrzcie, jak daleko jest Vingegaard. Cóż za akcja się udała. Grosschartner resztą, resztką sił. Almeida niech jedzie na kole. Grosschartner spokojnie. Myślę, że a może spróbuję na kole Gala wyjechać Soler. Soler też spokojnie. Pogačar na mecie. Czy Almeida jeszcze wyskoczy? Też już trochę bez sił.
Ale, ale będzie prawdopodobnie lider po trzech etapach wyścigu dookoła Katalonii. Rozgrywka taktyczna, rozgrywka niespodziewana, ale jak okazało się skuteczna, wręcz można powiedzieć do bólu. Podciągnijmy jeszcze trochę Vine'a. Już chyba nie będzie sensu skakać, ale Vine jeszcze przed Gruppetto, jeszcze też przed. Czy uda nam się pokazać, jak majestatyczna była ta góra? Z lotu ptaka proszę, weźmy ostatniego kolarza i przenieśmy się teraz na metę. Jak wysoko musieli się wspinać kolarze. Fantastycznie, fantastycznie to wygląda. Znowu pochwalę grafików Cyanide, bo te szczyty, te podjazdy wyglądają naprawdę w tej wersji Pro Cycling Managera fantastycznie. Czekamy, aż wszyscy wjadą na górę i zaraz zobaczymy klasyfikację generalną. Także jeszcze chwilę, aż ukaże się możliwość przełączenia na podium. A więc to czynię. Także tak wygląda klasyfikacja etapu. I zaraz zobaczymy klasyfikację generalną. I klasyfikacja generalna. Pierwsze miejsce Tadej Pogačar przed Remco Evenepoelem, przed Jonasem Vingegaardem i innymi kolarzami. Zresztą wielkimi gwiazdami kolarstwa szosowego. Także po trzecim etapie mamy pięćdziesiąt sześć sekund zapasu przed kolejnymi wyzwaniami. Klasyfikacja dla najlepszego górala po tym etapie padła yy, łupem Dawida Gaudu przed Antonio Pedrero i Haroldem Tejadą. Almeida yy, nie dołożył niestety żadnego punkcika. Za liczna była ta ucieczka, która odjechała. Klasyfikacja punktowa yy, również Pogačar dopiero na czwartej pozycji. Dla młodzieżowca Remco Evenepoel. No tutaj nie może być inaczej, jak doskonale wiecie. I klasyfikacja zespołowa, tak jak widzicie. A my słyszymy się w poniedziałek rano z już pewną listą startową Tour de Pologne, gdzie będą podane pełne składy. Natomiast tuż przed prezentacją, tuż przed pierwszym etapem Tour de Pologne mogę Wam zdradzić, iż wezmą w nim udział takie gwiazdy jak Jonas Vingegaard, Rafał Majka, Mads Pedersen, Także same gwiazdy kolarstwa szosowego i, i ci kolarze przede wszystkim nie wezmą udziału w Vuelcie Espanii prawdopodobnie, chyba że zostaną w połowie wyścigu wycofani. A oprócz nich Tim Wellens, Derek Gee, Magnus Sheffield, Thibau Nys, Daniel Philip Martinez, Romain Bardet, który przecież kończy karierę, jeżeli faktycznie potwierdzi się mm, dzień przed pierwszym etapem lista startowa. Także to tyle na dziś. Do usłyszenia jutro.